Panie Włodku, czy pan liczył, która to wystawa?
Hmm.
Taka indywidualna?
Przyznam się, że nie, ale nie, chyba dziewiąta.
Robi pan chyba dziewiąta, a u nas? Czy pan pamięta, która to jest u nas?
Trzecia?
Trzecia?
Czy czwarta?
Trzecia?
Tak?
Trzecia. Trzecia. Yy, mówi się do trzech razy sztuka, ja myślę, że to początek. Ale chcę Państwu powiedzieć, że pan Włodek jest osobą przekorną, bo bywa, że gdzieś tam się spotykamy w mieście i on mówi, że on już skończył z malowaniem, bo to już wszystko, co miał namalować, to namalował, a w zasadzie to przecież nie można cały czas robić tego samego. I ja z przerażeniem tego słuchałam, myśląc, że no, świat się kończy, skoro osoba o takim talencie i takich umiejętnościach jest skłonna porzucić to zajęcie na rzecz, no właśnie jakiego innego. Czy coś pan ma w zanadrzu? Mam nadzieję, że malarstwo dalej i jeszcze coś w zanadrzu.
Nie, no istotnie już mi się trochę znudziło malarstwo, ale, ale nie da się z tego tak wyjść, bo takie mam chyba skrzywienie, że czasem patrzę na coś i, i tak patrzę to pod kątem namalowania, żeby było ładne, żeby się komponowało dobrze i są takie miesiące, że w ogóle nic nie maluję, a czasem coś tam zobaczę ciekawego plastycznie, czy, czy w ogóle ładnego i wtedy jest to we mnie, że muszę to namalować, czy, czy spróbować namalować.
A czy możemy zdradzić, które z prac powstały w ostatnim czasie, bo jak pan sam powiedział, skoro się zgłosiłem, że chcę, żeby była wystawa, no to nie mogę powiedzieć, że się wycofuję. Ile prac pan namalował w ostatnim czasie?
No faktycznie tak było, że tu się zapisałem na tą wystawę, później było lato, no to mi się nie chciało, było co innego. Jesień była też piękna, to <laughs> szkoda było siedzieć i malować, no to dopiero jak mi pani podkręciła trochę telefonem, no to mówię, trzeba się wziąć i, i podkręciłem. No te zimy tutaj trzy, te małe obrazki, taki ten tryptyk, to jest sześć, no i martwych natur chyba dwie, kwiatki namalowałem.
No to w, jak, w jakim czasie, tak mniej więcej?
No i gdzieś od grudnia.
No proszę Państwa. I jednym słowem, to nie wiem do kogo wskazówka, trzeba ustawić zegar i zegar odmierza czas i dzwonić w odpowiednim momencie i mówić to już teraz, żeby pan Włodek się zabrał do pracy. Czyli rozumiem, że jest pan człowiekiem leniwym, jeśli chodzi o malowanie.
Bardzo.
I poza tym tylko, nie wiem dlaczego, ja tylko maluję od dziesiątej do trzynastej, od jedenastej do trzynastej.
Proszę Państwa.
W innych godzinach w ogóle się nie biorę, tak mi nie idzie. Ale z tym malowaniem to nie jest tak, że to jest termin i szybko się namaluje. Nie no, obraz to powstaje w głowie i najważniejsze to jest te tematy, to trzeba coś, trzeba coś sięgnąć do jakichś starych szkiców, do starych jakichś zdjęć, to przebrać, coś dodać, coś ująć. No, ważna jest kompozycja, to trzeba jakoś skomponować, dobrać kolorystykę, no to tak, no to schodzi, no, to schodzi.
No, właśnie, ja myślę, że to przygotowanie, ten pierwszy jakby pomysł jest chyba najistotniejszy, żeby później móc go wykończyć tak, jak pan to widzi i czuje, prawda?
Tak, tak. No, no mówię, że obraz to w głowie powstaje i to trzeba sobie wszystko y, uplanować, zanim się weźmie pędzel do ręki.
Proszę Państwa, ja odkryłam taką kobiecość w duszy pana Włodzimierza, ponieważ jak przypominam sobie poprzednie jego wystawy indywidualne, to przeważała architektura, przeważał pejzaż, natomiast inne tematy były jakby tylko dotknięte, muśnięte. A teraz, zwłaszcza te martwe natury, przyznam szczerze, że zaskoczyły mnie ogromnie, ponieważ kiedy je zobaczyłam pierwszy raz, to pomyślałam, no pan Włodek, a może to jednak nie pan Włodek, tylko jakaś kobieta, bo taka kobieca jakby ręka i dbałość o szczegóły. Wzorował się pan na kimś, czy to tak samo przyszło?
Y, powiem tak, że koleżanki moje z tych klubów malarskich tak pięknie kwiatki malują, że pozazdrościłem, mówię, spróbuję ja. Spróbuję ja. No i namalowałem kilka tych kwiatków. Ocenicie Państwo, czy to dobrze, czy źle. Martwe natury. No martwe natury przeglądałem kiedyś y, pracę takiej amerykańskiej malarki i przyznam się, że, że bardzo mi się to spodobało i podpatrzyłem pewne rzeczy od niej, przerobiłem to trochę po swojemu. Y, bardzo mnie to zafascynowało u niej właśnie ta gra świateł, światło cienia, y, sama kompozycja tego, wtapianie się tych szczegółów w cienie, jak w ogóle światło. We wszystkich moich obrazach przede wszystkim lubię, lubię właśnie operować światłem. To światło, światło wydobywa mi kształt,
I to widać.
Wydobywa tą plastykę, głębię obrazu, no to jest ważne.
Ja myślę, że też takie zabiegi jak zastosowanie złotego takiego rąbka w ramie, które też daje dodatkowy efekt, ale proszę Państwa, to jest prawda, bo zdążyłam już obejrzeć te prace o różnych porach dnia. Mamy dzisiaj przysłonięte okna, żeby doświetlić te prace troszeczkę inaczej, ale na przykład bardzo interesująco wyglądają te prace, kiedy jest zupełnie ciemno na zewnątrz i kiedy włącza się tylko niektóre światła i wtedy te obrazy ożywają. Jest to rodzaj takiej magii i przyznaję szczerze, że nie w przypadku każdego malowania, każdego, każdej twórczości coś takiego jest. U pana Włodka zauważyłam to już przy poprzedniej wystawie, natomiast w tej myślę, że jest to jeszcze bardziej zintensyfikowane. Jest to takie nasycenie właśnie tego światła, które niezależnie od tego, czy jest to pora roku właśnie taka wczesna jak zima, czy też jest to jesień,